Witajcie, kochani! Dzisiaj Was zapraszam do swojego królestwa. Przygotowałam mąkę i kilka starych mosiężnych odważników. I razem sprawdzimy, na ile wagi szalkowe, najczęściej używane w sklepach, są wiarygodne. Wybrałam 5-dekagramowy odważnik, a do drugiej pustej miseczki nasypiemy tyle mąki, tak żeby dzióbki były co najbliżej siebie. Powinno se zgadzać. Ale teraz sprawdzimy na nowoczesnej wadze. 5 dekagramów to powinno być 50 gramów. Co sądzicie? Zgadza się? A przy okazji máte wytłumaczone, dlaczego nasze babci wszystko ważyli w dekagramach. Dodam tylko, że wszystkie przedmioty są częścią naszego straganu.